Siema, z tej strony ja, Bon Bon, a to jest speedrun Minecrafta. A więc, no co, zaczynamy. Ty, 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 ty. Tyn, ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Ty, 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 ty. Ty, ty, ty. Ty, ty. Tyn, tyryn, tyryn, tyn, tyryn, tyryn, tyn, tyryn, tyryn, tyn. Tyryry. Tyryry. Kurde, gdzie zapalniczkę wrzuciłem? Tyn, tyryn, tyryn, tyn, tyryn, tyryn, tyn, tyryn. Tyryry. Tyryry. Ten, tyryn, tyryn, ten, tyryn, tyryn, ten, tyryn, tyryn, ten. Tyryry. Tyryry. Ten, tyryn, tyryn, ten, tyryn, tyryn, ten. Tyryry. Tyryry. Tyn, tyryn, tyryn, tyn, tyryn, tyryn, tyn, tyryn, tyryn, ten. Tyryry. Tyryry. Tyn, tyryn, tyryn, tyn, tyryn, tyn, tyn, tyryn, tyryn, tyn. Tyryry. Tyryry. Tyn, tyryn, tyryn, tyn, tyryn, tyryn, tyn, tyryn, tyryn, tyn. Co tu robi glowstone? Do cholewki. Tyryry. Ten, tyryn, ten, ten, tyryn, tyryn, ten, tyryn, tyryn, ten. Tyryry. Tyryry. Ten, tyryn, tyryn, ten, tyryn, tyryn, ten, tyryn, tyryn, ten. Tyryry. Tyryry. Jak się dwa? Ty, tyry, tyry, ty, tyry, tyry, ty, tyry, tyry, ty. Cicho, ja tu ja nie latam, to jest elytra, mówię wam. Siu, siu, siu. W D D R zdobyłem elytrę. Mm, tak, w Netherze da się zrobić elytrę. Ten, teren, teren, ten, teren, teren, ten, teren, teren, ten. Tyryryry. Tyryryry. Tu, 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 tu. Tyryryry. Tyryryry. Patrzcie, przybiję rekord Dreama. Pam, parem. Generalnie to ja jestem lepszy niż Dream. Patrzcie. Patrzcie na to. Widzicie? Jaki speedrun piękny.
Tyryryry. Tyn, tyryn, tyry, tyn, tyryn, tyry. Kurde, gdzie my jestem? Tyryryry. Tyryryry. Tyn, tyryn, tyn, tyn, tyryn, tyry, tyn, tyryn. O, jestem. Tyryryry. Tyryryry. Cześć, smok. Tyn, tyryn, tyry, tyn, tyryn, tyry, tyn, tyryn, ty. Tyryryry. O kurde. Tyryryry. Tyn, tyryn, tyn, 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 tyryn, tyry, tyn, tyryn, tyryn, tyn. Mega speedrun. Tyryryry. Tyryryry. Close your heart. I'm done. Tyn, tyryn, tyry, tyn, tyryn, ty. Kurde, dużo tych kryształów. I się regeneruje do cholipy. Ty, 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 ty. Close your heart. Wlatuj, frajerze. No dawaj, muszę speedrun zrobić, smok. Pam, param, pa, pam, param, pa. A, nie zniszczyłem jeszcze jednego tego. Halo, smoku. No nie, no ja nie mogę myszkami zabijać, ja nie umiem. I'm done. Mali, Sisi Kawaii. Smok jest fajny. Bo da, zabić się da. Nie, nie, nie. Szybko. No kurde.
Dawaj. Śmierć. Da się smoka wykończyć łóżkami? Chyba już nie. Bo on jest jakiś nieśmiertelny dziwnie. No do cholery. Że speedrun zrobił. No, no, smoka zabić. Chodź tu. Down. Chodź. Smoczek. Smocuś. Smocuś. Lecisz? Co za... No, down. Jest, dostałem pełno obrażeń. Leć tu. No, do cholery. Pierdzielę smoku. Leci już. No do cholery, ja tu speedrun robię. Patrz, jaka elytra. To jest nowy czas. A nedery to sobie w nederze z- zro ten zrobiłem. Ale speedrun! Wow. Napaliłem się. Kurde, dawaj. Wiktor, tego speedruna. To bon bon. Tylko pokonanie smoka to takie trudne. To nie takie trudne. Bon bon, to tylko smok w Minecraft. Weź go dojedź, przecież to Bambix, Bambiksek. What was that? Teraz jest ten czas. Niszczę smoka. Expik się sypie. Speedrun zaliczony. Pobiłem Dreama. Widzicie? Patrzcie. Tyn, tyryn, tyry, tyn.
I teraz patrzcie, walniemy takie piękne wiadro. Tak na koniec. Patrzcie, patrzcie. Tyn, tyn. O nie. Po, ej, poczekajcie. Elytra! Fajerwerek! Ui! Bum. Teraz walniemy takie piękne wiadro. Mm, mm, mm. E, czy woda jest fioletowa? Aha, cześć. Pa, pa.